Siemano, dawno nas tutaj nie było, z braku czasu. Kolejna klatka przed nami. To, co lubię najbardziej. Co by tutaj pokazać ciekawego? Ogólnie domek parterowy z poddaszem nieużytkowym w przyszłości. Ma być, wiadomo, otynkowany, ale my tego nie tynkujemy. Obstawiam, że zrobią sobie w gipsach. Parter stawiał jeden murarz, poddasze stawiał inny murarz. Ogólnie na parterze ściany, bajka, tak? Jeżeli tam odchodzą centymetr od pionu, no to wiadomo, to jest żaden problem. Tutaj stawiał nam kolejny murarz na szybkiego. Jak to pan stwierdził, że damy radę. Po 4 cm. Tutaj w ogóle kurna mu nie wyszło. Spytałem się, czemu taka różnica w pionie. A on powiedział, że trzymał się tej ściany. Nawet jej nie sprawdził, czy ta jest w pionie. I leciał na całego, no nie? Od razu mówię, na tej ścianie, jak tylko zauważyłem z poziomu 0, czyli parteru, widać ewidentnie, że ściana odchodzi. Pierwsze co to narożnik 3-metrowy do pionu, drugi tutaj, żeby się zgrać ładnie z tamtą ścianą i tym narożnikiem, co widać jest tam na dole. Ogólnie cały syf, który schodził z tej ścianki, ta zaprawa, kurwa, jest tak zapierdzielona tam na dole. Nie wiem, kto to czyści te schody, na pewno nie ja. Przyjdzie stolarz, będzie klnął. Więc jednak lepiej nieraz dopłacić parę groszy. A pokażemy tutaj. Murarz przy nas napychał te cegły. Jeszcze nie w tą stronę, co trzeba. Wiadomo, no domek budżetowy, no ale no szkoda, kurna, żeby odpierdalać takie kankany.
Na następnej budowie będę miał trochę więcej czasu, bo też mały domek, ale przede wszystkim estetycznie postawiony, więc na pewno coś nagram, a tutaj tylko tak z doskoku, no. Nie.
Co tu rzucamy?
Tak, rzucamy klatkę.
Co?
Klatkę rzucamy.
Jeszcze raz.
Klatkę rzucamy.
Dobra.
Następnym razem będzie, tak jak powiedziałem, dłuższy filmik. A teraz biorę się za rzucanie.